Cześć wszystkim, jestem Siocher, witam was w kolejnym odcinku League of Legends. W odcinku od A do Z, czyli zdobywamy skrzynkę na bohaterów. Dzisiaj mamy 10 maja, jest godzina 9:41 i sobie nagrywamy ten odcineczek. Gramy sobie całą piąteczką i dzisiejszym bohaterem od A do Z jest Heimerdinger, więc oto tym bohaterem będziemy sobie starać się odblokować skrzynkę w tym meczu. Gramy postacią, która ma wieżyczki. Trochę taka jaka taka, nawet spoko jest ta postać. Jakoś tako mi się nawet dobrze nią gra, chociaż nie jestem jakimś mistrzem Heima, więc, ale mimo to będę się starał.
Liga podkreślenie to podkreślenie dobra podkreślenie gra. Sed nagrywasz na myślałem, że tylko streamy.
Tak, też nagrywam na YouTube'a te odcinki, także to będzie na YouTubie później. Także tutaj w mojej drużynie gra Vayne, na ADC, Lee Sin w dżungli, jest też Varus i Lux. Dobra, ta Vayne jest chyba na topie. Mamy tego Varusa chyba na bocie z Lux. W drużynie przeciwnej mamy Thresha, Teemo, Syndrę i Shyvana na dżungli i Irelię na topce. I będę grał na Syndrę. No a od razu mówię, nie będę tutaj feedował ani nic. Tylko tak go bezpiecznie będę grać. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Sprawdzimy też moich kompanów, jak grają. Damy im szansę w tym pierwszym meczu. Zobaczymy, jak im ta gra wyjdzie. Wiadomo, jest troszkę wcześniej, bo to dopiero przed 10, więc może jeszcze nie każdy się obudził. Więc testujemy pierwszą giereczkę, zobaczymy, jak wyjdzie. Jak coś, to zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Jak ktoś jest nowy na kanale, do zostawienia łapki w górę pod tym odcinkiem, do zostawienia sobie dzwoneczka. Do grupy na Facebooku też możecie dołączyć, Pacjenci Siochera, link macie w opisie. Jak coś, także serdecznie zapraszam. O, już nie zmieniłem run. To jest poważny błąd ludzi grających w LoL'a. Runy, musicie je zmieniać na każdym razem, jak gracie. Ja też chyba nie mam jakichś dobrych tych run na tego Heima, ale mogą być.
Witaj w Summoner's Rift.
Wejdziemy sobie tutaj. Możemy napisać welcome to my stream on YouTube channel.
Do pojawienia się
I zobaczymy, jak mi pójdzie. Najprawdopodobniej tą Syndrę będę ciupać. Też może za fajnie nie być.
Pojawiły się stwory.
Ale może mi to wyjdzie, no się okaże.
A Timo będzie? A nie, chyba nie, bo Dorana ma, chociaż może będzie AD Teemo. Sobie tu już postawimy wieżyczkę. A tutaj drugą. Chociaż może nawet za blisko te wieżyczki. No, wieżyczki mi też kasę zdobywają, więc teoretycznie nie muszę last hitować. Dobra, trzy wieżyczki można ustawić. Dobra, no ja nie muszę tego last hitować, bo wieżyczki też mi pieniądze zarabiają. No jak widać, on nie będzie podchodził. Na Heima się troszkę trudno gra, jeśli chodzi o te jego wieżyczki. Boskie last hity. A nie udało się. Pierwszy niezaliczony mobek. No tutaj bliżej nie będziemy stawiać wieżyczek, bo on i tak stoi. Dobra, nawet go nie trafiłem. Tutaj Lux byłaby dobrą kontrą na mnie. To będzie stał pod wieżą? No dobry ziomek, no pewnie też bym tak samo zrobił na jego miejscu. Chociaż ta Syndra też mogłaby mnie porobić ewentualnie.
Pierwsza krew.
No musimy na dżunglera uważać z tamtej strony. No możemy dostać od niego ganga panga. No bo nie wiem, chyba sobie zmaksujemy wieżyczki. Odważy się zaatakować, czy będzie lamił pod wieżą? Chyba 20 mobków mam, on ma 6. Jest przewaga. O nie, wieżyczka padła.
Zabijemy sobie ciężarówkę.
Kinga Makarewicz. Sed E się maksuje na Heimerze.
Ja się maksuje, no można i też, nie? Tą bombę. A teraz tak już za późno. Mamy szósty poziom zaraz. Mogłem w sumie to E maksować, też o tym myślałem. O, bo mnie porobi. Ja nie ma co wbijać, bo wpadłem za ciebie, ale nie wiem. O, słabe hity mam jeszcze. Nie, tak to jest grać Heimem. Aha. Nie trafił mnie, dobrze. Ja muszę być blisko wieżyczek, żeby działały, no nie? No, mamy już ulta. Możemy sobie ulepszyć umiejętność. No bo jeszcze nie trafimy na combo. Mamy za mało. Możemy zostać chwilę na linii jeszcze. Tak coś. Ciasteczka dostajemy za darmo. A gościu już many nie ma, tą syndrom. Nie wiem, jak chcesz ją porobić. Tym Lee Sinem, ale okej. Nie ma sensu pod wieżą byś ją musiał zrobić. Albo jakoś od tyłu zajść. No jest dobrze na razie, gościu prawie many nie ma. A jeszcze ma gościu za dużo życia, 430. To jest za dużo, żeby go na combo jeszcze złożyć. Bez itemków. 43 farmy mam, no spoko. Nawet dobrze. Dobra, no to powiedzmy, że E zmaksujemy teraz. Możemy jeszcze zostać dla farmy na linii. No póki on jest, to Fajne są te wieżyczki, fajnie się gra Heimem. Stawiasz wieżyczki i jelo. Nawet farmić nie musisz. Samo cię wybija. Tu sobie damy Warda, żebym go widział. Gdziekolwiek on tam jest. O, rozwalimy wieżyczkę. Chyba, żebym go z W trafił. Niespecjalnie. Coś tam dostał. Jest, zabiłem go! Żyję! Nie wierzę. Jest, mam dwa trupy, lol, dobra, ograłem. <laughs> Ograłem. Na minimum HP, na strzała byłem. Lol. Myślałem, że tam nie zabiję, jak podeszłem pod tą wieżyczkę, ale dobra, jeszcze się udało. Dobra wieżyczka. Mogłem tu inaczej zultować, bo ultowałem sobie W. Trochę mi to niespecjalnie wyszło. Sobie rozdzieliłem to W. Ale dobra, mamy killa, więc się udało. Dobra, to Zonię od razu w takim razie składamy. Już mamy tyle pieniędzy, to Zonia. No jest dobrze, mamy dwa kile. Ale to był fart jednak, jak nic. Także nie kwestia umiejętności, ale kwestia farta. Ktoś kupił? No, za dużo kasy nie miał ten chłopak. O! Coś mówiłem o kasach. To szybko wieżyczki poustawiać.
Alandinio Strzelbicki. Sed Echo pierwsze.
Echo Luden? No można byłoby też, już za późno teraz. Już mamy Zonię. No musimy sobie podejść bliżej.
Szkoda, że warda nie mam. To bym mu tutaj podrzucił. Nie! Dobra, udało się. Chociaż nie myślałem, że ją wyrzuci do tyłu. Nie pomyślałem o tym. Ale okej, mamy 3 kile. Bo ja już ultowałem na E, żeby ją zestunować. A ten mi ją wyrzucił z tego ulta. No dobra. Czyli mogę sobie z W ultować. Dobrze, mamy 3-0 na midzie. Ogólnie mamy 8. 3, 1 ma, 3, 2 ma też Varus. Nie pchamy tego za bardzo. Tak sobie na razie będziemy stać. Nas chłop może porobić. A Zonię jeszcze mieliśmy jak coś, dobra, nie możemy o tym zapomnieć. Zegarek też mamy. Zegarek to chyba z runek dostałem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Takie jaja, takie jaja mówisz, co? No boją się podejść. No ciężko jest podejść pod Heima. No to trzeba zaryzykować i iść jednak. Jak macie się na niego wbijać. Olać te wieżyczki po prostu i wbijać się i myśleć, że może uda się go zabić, tym combo. Bo tak to nigdy nikt nie podejdzie tutaj. I będą bali wieżyczek. O, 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 coś tam idzie. Co tam się dzieje?
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie. Sojusznik pokonany.
No szkoda, że się zabił, co za gość.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, bo ja to muszę nawalać z wieżyczek. Szkoda tego Lisina, że padł. Jakoś się ją zrobi. O, dobra, trochę ją trafiłem. Ale to nie tak miało być. Teleport? Aha, bo to ta. To to? Irelia. Irelia podbiła. No dobra, boi się wieżyczek. No! Dobra, jest, podpalenie. Dobra, udało się, ale no. Miałem ją z W zabić, a nie podpalać. Dobra, jest okej. <laughs> 4-0.
Przeciwnik pokonany.
No, co ta Weni tam robi? Może pójdę jej pomóc. I po co ją tak wyrzuciłeś? Dobra, ona uciekła teraz. Weźmy sobie jedzenie. Dobra, uciekamy na linię. Bo nie ma jak tego bronić.
Szybciej, szybciej, mam jeszcze masę roboty. Mała rzecz, a cieszy.
No i sobie będziemy stać. Możemy zawsze ulta i Q zrobić. I się użyć zoni na środku między wieżyczkami. Też spoko opcja. No awk? Awka mają jednego. No daj się trafić w końcu. Można to w ogóle rozdzielić, ja wiem, ale no. Lepsze jest kombo, jak wszystkie rakietki polecą w jednym kierunku.
Koniec serii.
Nie wybijesz jej tak.
Przeciwnik pokonany. Przeciwnik pokonany.
Dobra, udało mi się przeżyć, ale nie o to chodziło.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Miałem to inaczej zrobić. Nie miałem jak jej zabić już. Za mało to combo było z tego W. No ale dobra.
Seryjny zabójca.
A, bo napadła i tak ta Syndra. To przynajmniej mamy wieżę na midzie. To co, możemy tego Echoludona złożyć. No i mamy jeszcze na tą miksturę odnawialną pieniądze. Bez butów jesteśmy, ale okej. Report Syndra feed. No wcale nie nafidowała, no tak bez jaj, że od razu report za feeda, no jak miała nafidować. Ten raport i tak nic nie zadziała. Nawet jak ją zreportują za feeda, bo to nie był feed. Dopiero gdyby ona wychodziła i specjalnie mi się dawała zabijać, to wtedy byłby feed.
Drużyna zniszczyła wieżę.
Ten raport im nic nie da. A 4-0 to nie jest jakiś feed wielki.
Seryjny zabójca.
Padła? Padła. Jeszcze smoka mamy. Może być surrender za chwilę od ich strony. Bo jeszcze mają awka.
Koniec serii.
O, na topce tam puszują. No dobra, to ja spuszuję ich na midzie w takim razie.
Zniszczono.
Uwaga, bo plecy mogę dostać. Dobra, nie podchodzimy. Uciekniemy sobie stąd. Ale zostaniemy na midzie jeszcze. Może to się uda uratować.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
O, przecież ona padnie zaraz ta Shyvana.
Koniec.
Jeszcze się dałem złapać.
Przeciwnik pokonany.
Jest, zabiłem ją, dobrze. <laughs> Lol, przeżyłem tą akcję.
Drużyna zniszczyła inhibitor.
O jest, ale fuks 5-0. Wiem, że padnę teraz tam. Ta Shyvana to nic nie bije. Albo ja już mam takie dobre itemki, że jak ją tak obijam. Co by tu jeszcze złożyć?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Postół ten. 300 życia.
Chyba że to możemy złożyć na życie. Możemy. Dobra. Chyba że macie coś innego do polecenia, to możecie napisać. To złożyć jeszcze na Heima. Jak macie jakieś lepsze pomysły ode mnie. 5-0, no to nie jest jakaś boska gra moja, no miałem fuksa i tyle. Tam farta. Puszujemy mida. Za świetnie grają.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No tam Irelia będzie najgorzej porobić. Ona tam jedynie gra najlepiej. Z nich wszystkich. Jeszcze mamy zegarek pod jedynką. Nie!
Kochany i Sed siema.
Siema, siema. Jeszcze uciekłem. Jeszcze uciekłem. A teraz to już padnę niestety. Jeszcze kogoś zabiłem. Nie, dobra, ale padłem, no to już nie miałem szans. Aj, mogłem nie paść tak bardzo, straciłem tylko boskie staty. Ale cóż. No i nie będę miał eski już teraz. Już nie będę miał eski. No, z tym flashem to dobrze uciekłem, tylko tutaj nie, może mogłem iść w dół, a nie tutaj. Ten kamyk mnie tu przeszkodził. Tak to bym uciekł, ale mogłem też może tędy iść dołem.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Też nie wiadomo, czy bym uciekł. Raczej nie. 5-1, no jak tego killa będzie lipa, bo tutaj eski już nie dostanę za tego deda. Chociaż może i dostanę, ale to jeszcze za mało mam killi. No jakbym miał 5-0, no to bym dostał na pewno skrzynkę. Znaczy eskę bym dostał, ale tak za tego jednego killa, znaczy deda, no to już jestem tutaj bez szans.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Teraz musiałbym na skillach, znaczy na zabójstwach mieć więcej. No i tą farmę jeszcze mam za mało na eskę. Muszę mieć co najmniej 200.
No teraz będzie ciężko farmić, no bo już nie ma gdzie. Smoka mamy, smoka. Chodźmy smoka, dżunglerze. Czemu żaby robisz, jak masz smoka do roboty?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Kochanej. Seda o chodzi z tym sklepem, jak się odradzasz?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
W tym sklepie? No tam trzeba coś kupić w tym sklepie.
Drużyna zniszczyła inhibitor.
Tutaj kasę zarabiasz, no i za kasę kupujesz jakieś przedmioty, żeby więcej bić, no nie?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Bo tak to będziesz mało co uderzał. To może jeszcze złapię. Szybko, no ultuj, żeś flashuj, bo od wieży padnie.
Koniec serii. Inhibitor przeciwników wkrótce się odrodzi.
Czy mi uciekła? Nie wierzę. Aj, bez sensu to zrobiłem. Mogę wieżyczkę zmaksować. No i dupa Jasia, dobra, mniejsza z nią. I tak ucieknie.
Koniec serii.
A padłem jeszcze, śmieszna Irelia. Damage ma, bez sensu mogłem nie podchodzić, 8-6 ma. Ona jest za silna dla mnie.
Seryjny zabójca.
Bez sensu. Dobra, olać tą laskę i kończymy grę. Ona i tak tego nie ogra sama. Puszem przegrali. Tu mają dwóch awków. Minionki skończą grę. Poczekaj, czy będzie SK. Nie za bardzo jest od kogo. Jedynie Varus. Ale chyba nie. Za krótka gra jeszcze, żeby SK zdobyć. Chociaż zobaczymy.
Zwycięstwo!
Mogłem ja nie padać ten drugi raz, to może byłaby szansa, ale sprawdzimy, czy komuś się udało zdobyć ocenę SK za ten mecz. Dobra, czekamy. To zagrał dobrze. Varusowi możemy dać honora. No jest, udało się jednak zdobyć SK. Gracz Varus, no tak, sądziłem, Varus jednak dostał SK za 10-4. No ja tu miałem 5-2, więc dostałem A. Jakbym miał pewnie 0, to miałbym też SK. No ale spoko, udało się zdobyć skrzynkę na Heimerdingerze, dlatego spotykamy się w następnym odcinku, gdzie będziemy sobie grać kolejnym czempionem w moim wyborze bohaterów. Także do następnego odcinku, pa pa!